Dzień dobry Państwu, sierżant Agnieszka Skoczypiec, Komenda Powiatowa Policji w Bolesławcu. Prewencja kryminalna. Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu Seniora Online skierowanego do Państwa. Mamy kolejny pierwszy poniedziałek miesiąca, co oznacza, że kolejny raz spotykamy się za pośrednictwem kanału YouTube. Spotkania mają na celu przekazanie Państwu ważnych informacji dotyczących bezpieczeństwa w życiu codziennym i w sieci internetowej. Prowadzone spotkania profilaktyczne mają na celu przestrzec Państwa przed przestępstwami, jakie są popełniane na osobach starszych, mieszkających samotnie. Możemy spotykać się już osobiście, jednak spotkania online będziemy nadal kontynuować celem dotarcia do jak największej liczby odbiorców. Naszym celem jest, aby podnosić Państwa wiedzę na temat oszustw, jakie dokonują przestępcy na szkodę osób starszych oraz inne sytuacje, które mogą doprowadzić i stworzyć zagrożenia dla państwa. W dzisiejszej odsłonie poruszymy tematy kradzieży mienia oraz jak uchronić się przed tym procederem, jak również sposoby działania przestępców mające na celu wyłudzić jak najwięcej pieniędzy od państwa, jak również oszustwa oparte na wiadomościach SMS czy mailach. Jest ze mną dzisiaj aspirant Sylwia Lorenz z rewiru dzielnicowych, która omówi Państwu temat związany z kradzieżami mienia.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, na dzisiejszym spotkaniu chciałabym przypomnieć, jak właściwie zabezpieczyć swoje mienie i na co zwrócić uwagę w kontaktach z nowo poznanymi ludźmi, aby nie stać się ofiarą kradzieży. Trwa okres intensywnych prac ogrodowych, czy to na rodzinnych ogrodach działkowych, czy też w przydomowych ogródkach. O czym więc należy pamiętać? <clears throat> Należy więc pamiętać, aby właściwie zabezpieczać swoje mienie, sprzęt, który ułatwia nam pracę w ogrodzie. Nierzadko są to kosztowne elektronarzędzia bądź sprzęt elektroniczny, który ułatwia nam również funkcjonowanie na działkach. Dlatego przede wszystkim należy pamiętać, aby zamontować dobry zamek. Dobry zamek i solidną kłódkę, co łatwo nam tutaj, <clears throat> co pozwoli nam uchronić, utrudnić włamanie. <clears throat> Należy też pamiętać o zamykaniu drzwi i okien, kiedy wykonujemy pracę na ogrodzie. <clears throat> Pamiętajmy, że potencjalny sprawca może wykorzystać naszą nieuwagę i dokonać kradzieży, kiedy znajdujemy się właśnie na powietrzu i pozostawiamy pootwierane drzwi <clears throat> do altan czy też naszych mieszkań. Często się zdarza, że mamy ogrody gdzieś tam z tyłu domów i chociaż na chwilę, jeżeli zostają pozostawione niezabezpieczone drzwi, możemy spodziewać się kradzieży. Kolejną sprawą jest fakt, że sprawcy kradzieży uciekają się do różnych przestępstw, aby uśpić naszą czujność. <clears throat> Oferują do sprzedaży różne produkty, czy też pod pretekstem wynajmu mieszkania, chęci wynajmu mieszkania, prowadzą rozpoznanie, co w danym mieszkaniu jest, co może paść łupem kradzieży. <clears throat> Dlatego też tu idąc na działkę chciałabym uczulić, aby ograniczyć się do zabierania ze sobą na ten czas tylko najpotrzebniejszych rzeczy. Drodzy Państwo, pamiętajmy, nie zabierajmy ze sobą kosztowności w postaci biżuterii, w nadmiernej ilości pieniędzy, czy też kart płatniczych, za pomocą których możemy płacić, przy pomocy których, przepraszam, możemy płacić zbliżeniowo. Jeżeli wykonujemy pracę na ogrodzie, nie pozostawiamy tych przedmiotów w widocznym miejscu, torebek, telefonów czy też portfeli. Warto poznawać sąsiadujących działkowiczów, mieć dobry kontakt z sąsiadami. Warto wymienić się telefonem kontaktowym, aby w przypadku jakichś podejrzanych zachowań powiadomić skutecznie i szybko sąsiada. <clears throat> Tutaj jeszcze chciałabym przypomnieć, abyście Państwo w przypadku podejrzanych zachowań osób, które wydadzą Wam się podejrzane, prowadzić rozpoznanie. Jeżeli obawiacie się Państwo, że może być to sprawca kradzieży, poprosimy o kontakt tutaj z najbliższą jednostką albo z właściwym dzielnicowym. Myślę, że to są najważniejsze aspekty, które należy mieć na uwadze. Dziękuję Państwu za uwagę.
Teraz w dalszej części naszej odsłony ja Państwu przedstawię zaistniałe sytuacje na terenie miasta Bolesławiec, gdzie doszło do dwóch skutecznych oszustw na szkodę seniorek, jak również jedna z seniorek została okradziona przez kobietę we własnym domu. Na przełomie kwietnia i maja doszło do skutecznych oszustw, gdzie przestępcy w jednej sytuacji wykorzystali fikcyjną historię dotyczącą zdrowia osoby najbliższej. Ta historia została wykorzystana w ten sposób, że osoba dzwoniąca naprzód dokonała rozpoznania sytuacji kobiety. Kolejno po jakimś czasie zadzwoniła druga osoba, która wykorzystując otrzymane informacje od starszej kobiety, doprowadziła do tego i zmanipulowała tą osobę, oświadczając, że jej córka jest w stanie ciężkim i należy wdrożyć jak najszybciej leczenie, aby ją ratować. Seniorka, mając na uwadze chęć niesienia pomocy swojej osobie najbliższej, poinformowała rozmówcę, jaką kwotą dysponuje w swoim domu. Kolejno pani miała podany instruktaż, w jaki sposób ma działać, a najważniejszą rzeczą było to, żeby być cały czas na linii, nie rozłączać się, aby przestępca mógł cały czas kontrolować czynności wykonywane przez seniorkę. Do seniorki na dany termin przyszedł mężczyzna, który odbierał pieniądze, podaną kwotę na leczenie córki. Okazało się jednak, że była to historia wymyślona i kobieta straciła ponad 10 tysięcy złotych.
Kolejnym przykładem takiego oszustwa na fikcyjną historię polegała ona na tym, że osoba dzwoniąca do seniorki otrzymała informację, że siostrzenica dokonała, że siostrzenica spowodowała wypadek i pilnie potrzebuje gotówki na kaucję. Seniorka uwierzyła w tą historię, również poddała się temu, co rozmówca nakazał, czyli posłuchała całej instrukcji, jak ma postępować. Pani straciła 40 tysięcy złotych. Przyszedł do niej mężczyzna, który nosił maseczkę, żeby nie można było osoby rozpoznać. Seniorka przekazała te swoje oszczędności, chcąc pomóc swojej najbliższej osobie. Rozmówczyni, seniorka również otrzymała pełny instruktaż, jak ma postępować. Miała być cały czas na linii i nie miała możliwości skonsultować tego, czy rzeczywiście osoba jej najbliższa potrzebuje pomocy. W następnej sytuacji jedna z seniorek została okradziona w ten sposób we własnym mieszkaniu, w ten sposób, że będąc na klatce schodowej spotkała obcą osobę, kobieta, która pod pretekstem, że dokonuje spisu 14 emerytur, weszła do mieszkania wraz z seniorką. I tutaj kobieta nieznana zaproponowała również seniorce masaż, który wykonała. Pod pretekstem ta nieznana kobieta wyszła do samochodu, po czym kolejno już nie wróciła do mieszkania seniorki. Pani po kilku minutach zorientowała się, że znikł jej portfel z gotówką i również kobieta straciła sporą kwotę. Drodzy Państwo, apelujemy, żebyście zawsze zwracali uwagę, z kim rozmawiacie. Nigdy nie wiecie, jakie zamiary osoba nieznana ma wobec Państwa. Jeżeli kogoś nie znacie, nie wpuszczajcie pod różnymi pretekstami do swojego domu, bo nie przewidzicie nigdy działania osoby postronnej.
Mając na uwadze swoje bezpieczeństwo, bądźcie przezorni i stosujcie zasadę ograniczonego zaufania do takich osób. Jeżeli nie czujecie się bezpiecznie, zapukajcie do swojego sąsiada, poproście o pomoc, żeby ta druga osoba była w trakcie rozmowy z taką nieznaną osobą. Nie wpuszczajcie osób nieznanych do domu, które również przemycają nieznane, fikcyjne historie, na przykład jak tutaj było spis do 14 emerytur, czy żeby spisać dany licznik, bądź osobę, która chce sprzedać Państwu przedmiot, na przykład wyrób medyczny. Starajcie się dbać o swoje bezpieczeństwo i konsultować to nawet z najbliższymi czy z sąsiadami, którzy są bliżej Was i mogą zareagować na daną sytuację. Kolejnym takim tematem, który chcę Państwu przedstawić, są to również oszustwa, które oparte są na wiadomościach SMS czy mailach. Są to oszustwa polegające na tym, że przestępcy internetowi próbują Was oszukać i spowodować, abyście podjęli działania zgodnie z ich zamierzeniem. Tym zamierzeniem jest działanie pod presją czasu. Cyberprzestępcy, podszywając się pod różne firmy, czy windykacyjne, czy kurierskie, czy spółki energetyczne, mają jedynie na celu pozyskać od państwa dane do logowania do kont bankowych lub pozyskać hasła do kont społecznościowych. W tej technice przestępcy zarzucają tak zwaną przynętę, na którą łapią osoby, które działają pod presją czasu. To ma na celu na przykład w dziwnie sformułowanej treści wiadomości spowodować to, że Państwo wejdą w skrócony link celem przejścia do fałszywej strony, na której zostaną od Państwa wyłudzone dane do logowania się do bankowości internetowej. W ten sposób cyberprzestępcy mają już łatwy dostęp do Państwa konta, po czym mogą wyczyścić Państwa oszczędności z konta bankowego.
Również cyberprzestępcy wykorzystują sfałszowane maile, które zawierają podejrzane teksty, fikcyjne informacje, które mają na celu zmusić Państwa, żeby wejść w ukryty link, który przekieruje Państwa do fałszywej strony i również ma to na celu pozyskania wszelkich danych do logowania się do konta bankowego czy pozyskania haseł do portali społecznościowych, czy nawet te wiadomości, fałszywe maile zawierają linki do stron internetowych rozpowszechniające szkodliwe oprogramowanie, które ma na celu zainfekować Państwa urządzenie. Jest to, żeby Państwo czuli się bezpiecznie, należy zawsze weryfikować informacje, które uzyskują Państwo od osób, z którymi rozmawiacie. Jeżeli Wasz rozmówca chce, abyście Państwo się nie rozłączali na linii, to jest już sygnał podejrzany, który powinien dać Państwu do myślenia, że ta rozmowa nie przyniesie nic dobrego. Takiego rozmówcy nie należy słuchać, jedynie rozłączyć się i zweryfikować informację, czy rzeczywiście bliska Wam osoba potrzebuje pomocy, czy zaistniała dana sytuacja, o której mówił rozmówca. W trakcie takich rozmów podejrzanych z osobami nieznanymi należy poprosić o dane swojego rozmówcy i również zweryfikować te dane, czy rzeczywiście osoba pracuje w urzędzie, czy jest policjantem, czy pracuje w spółkach energetycznych. Celem weryfikacji po to, aby ustrzec się przed oszustwem. Kolejną taką ważną rzeczą w tych przestępstwach, które dokonywane są na szkodę osób starszych, należy bezwzględnie zachować trzeźwy umysł. Przestępcy zawsze chcą i działają w ten sposób, żeby wzbudzić w nas określone emocje, dzięki którym manipulują naszym postępowaniem i chcą wywołać tą presję czasu, żebyśmy nie mogli w jakikolwiek sposób zorientować się, że jest to sytuacja, która ma nas wyprowadzić z tej trzeźwości umysłu. Nie można się dać wzburzyć aż tak, żeby przekazać swoje wrażliwe dane co do swojego miejsca zamieszkania, co do swojego stanu zdrowia, aby przekazać informacje, z kim mieszkamy, czy przebywamy obecnie sami w domu, czy posiadamy jakiekolwiek oszczędności w domu. Jeżeli osoba nieznana będzie Państwa rozpytywać o takie informacje, to trzeba mieć na uwadze, że osoba nie ma na pewno dobrych intencji wobec nas. Zatem to są takie podstawowe zasady, aby ustrzec się przed oszustwami. Co do fałszywych SMS-ów, treści w SMS-ach czy mailach, również weryfikujemy informacje, które są zawarte w tych SMS-ach. Nie działajmy pod wpływem tych emocji, że na przykład SMS informujący nas, że na dany dzień zostanie nam odłączony energia elektryczna i po wejściu w dany skrót przekieruje nas strona gdzie cyberprzestępcy pozyskają nasze dane do konta bankowego. Zastanówmy się po przeczytaniu takiej informacji, czy jest to informacja wiarygodna, czy rzeczywiście zaistniała taka sytuacja. 10 razy przemyślmy sytuację, sprawdźmy, zadzwońmy na infolinię do spółki energetycznej i zapytajmy się, czy rzeczywiście taka sytuacja może zaistnieć. Tak na podsumowanie, jeżeli chodzi o oszustwa, to chcę przypomnieć Państwu o zasadach, które należy stosować. Pamiętajcie Państwo o tej podstawowej zasadzie ograniczonego zaufania, aby nie podawać wrażliwych danych. Wrażliwych danych co do własnej osoby, miejsca zamieszkania, waszego stanu zdrowia, ile osób mieszka z nami, z kim mieszkamy, czy potwierdzenia nawet danych do swojej bankowości internetowej, żeby zapobiec właśnie przed dokonaniem i stać się ofiarą oszustw. Pamiętajcie Państwo, żeby nie wpuszczać osób obcych do domu. Jeżeli nie znacie, nie macie informacji, że na przykład osoba pracująca w spółdzielni będzie dokonywać przeglądów, czy kominiarskich, czy będą spisywane liczniki, nie wpuszczajcie pod żadnym pretekstem osób Wam nieznanych, z tego względu, że na bieżąco nie będziecie w stanie zweryfikować tych danych. Jeżeli jest już taka osoba przy Waszych drzwiach, rozpytajcie konkretnie, jaki cel ma osoba. Jeżeli jest ona niewiarygodna albo wzbudza w Was tą swoją wiarygodność, nie wpuszczajcie ich. Poczekajcie chwilę, zadzwońcie czy do spółdzielni, czy do innej instytucji, czy dana osoba rzeczywiście ma dokonywać pewnych czynności w waszym mieszkaniu, czy nawet zadzwonić do osoby bliskiej, że jest taka sytuacja. Pod żadnym pozorem i chęci nawet pomocy osobie obcej nie wpuszczajcie taką osobę. Można zawsze wyjść do takiej osoby, zapukać do sąsiadów, poprosić o pomoc i o rozmowę i wtedy sytuacje mogą się rozjaśnić. Pamiętajcie Państwo również o tym, żeby nie wręczać pieniędzy obcej osobie. Policjant i inne osoby pracujące w instytucjach państwowych nie będą potrzebowały pieniędzy, zatem jedynie przestępcy na bieżąco chcą wyłudzić od państwa pieniądze. W sytuacjach zagrożenia i w sytuacjach niejasnych dla państwa dzwońcie do swoich bliskich, zapytajcie, czy faktycznie wasze osoby bliskie potrzebują pomocy. Celem weryfikacji, czy rzeczywiście dana sytuacja ma miejsce. Jeżeli wystąpi taka sytuacja, że dojdzie do usiłowania bądź do skutecznego oszustwa i staniecie się Państwo ofiarą tego oszustwa, to proszę dzwońcie na numer 112 i poinformujcie o zaistniałej sytuacji. Dbajcie Państwo o swoje bezpieczeństwo. Również zbliża się okres urlopowy, będą Państwo poruszać się i komunikacją miejską, i będą Państwo przebywać w różnych kurortach wypoczynkowych. Miejcie Państwo również na uwadze, żeby zabezpieczać swoje dokumenty, czyli dowód osobisty, kartę bankomatową, czy nawet mienie w postaci telefonu komórkowego. Są to przedmioty często, które stają się łupem dla dla przestępców, dla złodziei. Te przedmioty należy zabezpieczać, pamiętać o tym, żeby nie nosić przy sobie znacznej gotówki, z tego względu, że złodzieje często wykorzystują takie sytuacje, widząc, że osoba posiada znaczną gotówkę w swoim portfelu. Bierzmy zawsze tyle gotówki, ile potrzebujemy. Chrońcie te dokumenty i mienie swoje w ten sposób, żeby torba podręczna zawsze była przed Państwem zapięciem, które Państwo widzą. Gdyż może dojść do takiej sytuacji, że jedna z osób będzie Państwa rozpraszać, a druga dokona kradzieży. W sytuacji, kiedy już zostaną Państwo ofiarami, padną ofiarami złodziei, to proszę pamiętać, że dokument tożsamości, dowód osobisty należy jak najszybciej zastrzec, aby przestępcy nie mogli wykorzystać tego dokumentu do dokonania kolejnego przestępstwa. Pamiętać o tym, że karty płatnicze, kartą płatniczą można dokonać płatności bezdotykowej, co często złodzieje wykorzystują tą sytuację i włamują się na Państwa konto, robiąc sobie zakupy na własne potrzeby. Starajcie się Państwo w takich sytuacjach jak najszybciej zablokować taką kartę, aby uniemożliwić osobie postronnej włamania się na Państwa konto, żebyście nie stracili swoich oszczędności. Dokument tożsamości, również tak dla przypomnienia, powiem Państwu, że można zastrzec w placówkach bankowych. Kwestia jest tylko zapytania się i uzyskania informacji, w której najbliższej placówce można dokonać takiej czynności. Pamiętajmy również przy pobieraniu gotówki w bankomatach, aby chronić PIN, aby ten PIN nie był zapisywany w miejscach dostępnych. Z tego względu, że będąc na urlopach, będą Państwo często podejmowali tej gotówki, starać się, aby nikt za Państwem w kolejce nie mógł podglądnąć tego PIN-u. Czy ten PIN zapisany w miejscu widocznym złodziej wykorzysta w sytuacji pobierania gotówki, kiedy będzie w posiadaniu Państwa karty. To również proszę cenić swoje bezpieczeństwo i starać się chronić te informacje.
Również dla bezpieczeństwa państwa można wykorzystać specjalne etui na kartę bankomatową, która ma na celu blokowania sygnałów, gdzie przestępcy nie będą mogli pobrać danych z państwa karty i nie będą mogli posiadać tego dostępu do państwa konta. Są to często takie nakładki plastikowe, które zabezpieczą państwa przed kradzieżą tych danych. Ja chciałabym Państwu na zakończenie naszej odsłony i apeluję do Państwa, żebyście dbali o swoje bezpieczeństwo, abyście rozmawiali ze swoimi bliskimi na temat wszelkich oszustw, metod i sposobów działań cyberprzestępców i osób, które mają na celu wyłudzić od państwa pieniądze. Apelujemy zatem o rozwagę w kontaktach z osobami obcymi. Również przy okazji pragnę zachęcić Państwa do przekazania informacji Państwa dzieciom, wnukom, znajomym, bliskim i dalszym, że Komenda Powiatowa Policji w Bolesławcu prowadzi ciągłą rekrutację do służby. Pozyskujemy ciągle policjantów, jednak prosimy Państwa, aby również Państwo wspomogli nas przy przekazywaniu tej informacji. Wszelkie informacje można uzyskać w zespole kadr i szkoleń w Komendzie Powiatowej Policji w Bolesławcu. W dniu jutrzejszym jest dzień otwarty, na który można przyjść, można się spotkać z policjantami i dowiedzieć się o specyfice służby w policji. Pragnę również przekazać, że czeka nas przerwa wakacyjna i z seniorem online spotykamy się w miesiącu wrzesień bieżącego roku. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę miłego dnia. Do